No, <laughs> jesteśmy, słuchajcie, gramy.
Cześć!
Tak.
Udało nam się, my możemy z Grzesiem D B D nagrać.
Ale to wiecie, taki spontan szybciutko, tak cyk, myk.
Zobaczymy, jakie meczyki.
Gramy, gramy.
E, pielęgniara.
No, zobaczymy. No, już tam drze mordę.
Drzeryja. Mm. No i co to temu tu nie ma?
Zobaczymy.
A ja potrzebuję totem zrobić na leczenie.
A to ja robię w... Ty nie macie tutaj... Aha, bo dobra, ty jesteś ten. Ja tutaj robię w trójkę, wiesz, robimy, więc powinniśmy szybko skończyć.
Idę do piwnicy robić. A tam jest totem.
No my jesteśmy w tej małej piwniczce. A ty jesteś tutaj, dobra.
Siemka. Nie ma tu też totemu. O Jeziu, no a to wy wszyscy.
No właśnie, a ty masz na leczenie, tak? Ten totemik?
Tak, no chciałabym zrobić, ale oczywiście nie ma w tych miejscach jak... E, ja bym musiała mieć jeszcze mapę, żeby mi mapa pokazywała, wiesz.
Kończymy to? Boże, skończmy to.
Idzie, idzie do was.
Wiem.
Widziała mnie? Nie wierzę.
O, fuck, widziałam, nie.
A. Skończyliście to?
Ta.
O, cześć.
Aga! Uciekaj stąd.
<laughs>
Ja w ogóle nie wiem, jaka mapa jest.
Claudette.
Klodeta pobiegła w kiec.
Ona mnie goni.
Co ty gadasz?
Nie, nie goni mnie. To co ta muzyka taka?
Tu mam totema.
Masz totem?
No jest jakiś tu, no.
O, ale tutaj ona goni znowu kogoś. Jeszcze ja tu jestem. Także się bawimy fajnie. A gdzie jesteś z tym totemem?
To co to jest? Apteczka. Um, no właśnie tutaj gdzieś blisko tego, no. Gdzie padła.
Ja też. Tu jest hak.
Gdzie tu jest? Za tym domem, za tym domem.
No, jest brama, tak?
Tak bliżej. Tu, tak, idź dalej, dalej.
Czekaj, idę.
A tu jesteś. Bo ona mnie widzi.
Gdzie ten totem? Nie ma.
Nie, czekaj, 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 bo ona tu jest. Ona stąd idzie.
Jesteś za hakiem.
Tak, tak, tak. Wiesz, gdzie jest totem? Tam.
Koło bałwanka gdzieś?
Tak, tak, tam gdzie jest ten bałwanek, w tamtą stronę. No, tam gdzie jestem odsunięty. Ja bym ściągnął, bo mam e, zegarek.
Ale tutaj, w, gdzie są te ławeczki?
No, tam jest, no. Masz to?
Hmm.
Obok bałwanka.
A jest, dobra, to ja go robię.
Dobra, no nic, muszę ściągnąć. No niestety.
Ale co się stało? Aha.
No, bo kampi, nie? No co mam zrobić?
Ale dwa razy cię dżistła od razu?
Nie, nie, nie. No raz mnie dżisła, bo chciałem ściągnąć.
Jak ściągałeś, aha, no rozumiem.
No już lezie tu.
A.
Dobra, nie, nie dacie rady, idźcie stąd. Ręce opadają z tymi tunelami, słuchajcie, grać się nie da.
No ale mają, patrz, dobre rangi i tak się gra.
Patrz się nie da. Piszczy i piszczy, nie można porozmawiać.
Ale kto piszczy? Diana?
<laughs> Nie.
Aha.
Przypomniał mi się jakiś tekst tam z YouTube'a, jakiś taki, jakaś babcia.
No dobra, no co, no trudno, nie? No co mam zrobić?
No to to ja jestem. No i no widzisz, no ale widzisz, lezie do ciebie i to taka do dupy robota, no.
Ciebie, a nie.
No wiem, walnęło.
Myślałam, że ciebie walnęła.
No ale dobra, poleciała do ciebie. O, tu jest ten twój totem, dobra.
Dostała w ryj. Bardzo jej dobrze za takie zachowanie.
Paletą?
Tylko ona się tyrpie pięć razy pod rząd, wiesz, o.
No, no, nurskę walnąć paletą to wiesz, sztuka.
Ale dostała.
Bo akurat się nie tyrpała, wiesz? A zazwyczaj mam tak, że chcę ją walnąć i ona się tyrpnie w moją stronę i koniec. Nie widzę, że się tam leczycie, dobrze.
No, tu się leczę.
Gena robią. No i ona tu będzie stała przy mnie, tak? Teraz.
Gdzie te geny są jakieś? Kurde, dobra, idę tam do ciebie. Trudno, będzie co będzie.
Ona jej się tyrpie do tego gena u góry.
Tak, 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 wiem, właśnie widziałem.
Mhm.
Idę.
No i ona też już idzie. Pff.
Idzie już?
Mhm. No zaraz się tyrpnie i nas tu dżisnie pod samym hakiem.
Run.
Jest już, nie?
Ręce opadają. No tak, jest.
Mam D S jakby co.
Mm.
Znowu dostała.
Dobrze tam.
O! Nie trafiła.
Kurde, gdzie jest jakiś gen?
Ale mi się D S zaraz skończy, to też takie bez sensu, żebym jej uciekała cały czas.
O, jest.
Wiesz?
Ale goni cię, tak? Cały czas cię goni.
Tak.
Kuźwa uparła, tunel pieprzony.
No i teraz mnie, no właśnie.
Mm, no, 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 no.
Dobra, niech mnie podniesie i ja sobie ucieknę. Bo nie wiem, czy to marnować teraz.
A to jeszcze masz?
No patrz, nie weźmie mnie.
Chyba wie, że masz. Domyśla się.
Tak. Ale Franca, nie.
Bierzecie? Mam tam iść tam?
Nie, nie weźmie mnie.
A, we, a robisz się?
Chowam się w krzaki i teraz się będę robić, o.
Mam połowę gena.
Dobra, róbcie tam, róbcie.
No bo się właśnie nie skupiliśmy trochę na tym uciekaniu, bo... Masz już może jakiś sweterek z bałwanków?
Idzie teraz. Wszystko już mam, już mi nie chcą dawać nagród.
No, ja tak samo, też już mam wszystko.
Nie, tego D S-a sobie wykorzystam na przykład po tym zdjęciu z haka.
Tak? Dobra, dobra.
No, bo ona i tak będzie za mną latać, i tak będzie latać, więc...
Że ja tam kuźwa najdalej.
A tak to przynajmniej tu chodziła przy mnie, to se tam porobicie coś.
Idzie to, to... No nie idzie nikt. No szlak by trafił, no. No idźżeż tam któreś. Patrz, nie przyjdzie.
Nie, tam biega ona u góry, widzisz? O, zbiega? Czekaj, może przyjdzie. Tak, biegnie, dobiegnie.
Dobra. O, ale poleciała, przyszła do mnie. Dobra. A ja już miałem na skończenie gena. Szlak by trafił.
Kurde, no. No. Już wiadomo, za co te rangi takie mają.
Co ja robię?
Bez zegarka? A nie, z zegarkiem, dobra.
Ja pierdzielę.
Chodź tu może, w krzaczki. Ona już tu leci do nas.
No kurde, nie da rady z nią. Dobra jest. Wie jak się terpać, nie?
Mm. Ja lubię, jak są tacy, co nie potrafią nią. <laughs> To jest takie kino wtedy.
Uh!
Gdzie ty tego gena miałeś, kurde?
No tam na samym końcu, ostatni dom.
Aha. Dobra, ona tutaj zaczyna jakiegoś gena, słyszę, robić. Dobra, ja tu pobłogosławię sobie totem i... Kurde, no.
Kurde, umie grać. Szlak by trafił. No ale dobra, nie mam problemu, jeszcze mogę wisieć. A masz ten mój y, gen, czy nie?
Nie, my tutaj jakiś inny robimy, wiesz? We dwie...
No dobra, dobra.
A one robią, to ja się podłączę na chwilę chociaż. Nie, ona się już tyrpie.
Poszła tam do was, poszła tam do was.
Tyrpie się już do tego gena.
No już idzie.
Mhm. Tak.
A to nie ten, ten mój, ten mój jest w ogóle w zupełnie innym kierunku to. No ale dobra.
Ja muszę po ciebie iść, bo ja widzę, że... No, patrz, co ona wyrabia.
Dobra, idzie, idzie, idzie do mnie tu jedna z drugą. A dobra, tak, ma zegarek, dobra.
Wzięła cię, dobra.
No to ona zaś mi tu wróci do tego gena, co żeśmy robili.
Znaczy biegnie za Japonką.
Ale wszyscy są ranni w ogóle. Chodź tutaj do tego totemu się leczyć.
Nie, dobra. Już mnie ciągnie, dobra.
No.
No, także już koniec. Ja już pozamiatane.
D S-a trzeba byłoby mieć, bo
To nie mam tego perka, powiem ci, no.
Franca taka. Wybuchłam. No kurde.
Pod samym hakiem. A, ciężko. No trudno.
Dobra, leczcie się, a ja
Bye bye forever. No tunel jak szlak, nie? Masakra w ogóle, nie da rady.
nie lubię takiego czegoś.
No.
I ona się tutaj do nas tyrpie już, bo ja już to widzę. Nie, ja stąd spieprzam, to jest bez sensu.
To jak tam ten mój gen. Tam był na skończeniu, ona go nie kopnęła, wiesz? Zaraz wam pokażę, co tam Aga wyprawia.
Zrobiły.
Pokaż.
Pokieruj mnie tam do tego gena.
Gdzie ty jesteś? Doj, doj. A ty jesteś tu. Jezus, nie pamiętam teraz, z której ty strony jest.
Mi się wydaje, że to tam gdzieś było na lewo, nie?
Nie, po drugiej stronie, po lewe, na lewo, no.
No, tylko ja lecę obrzeżami, bo przecież Franca zaraz będzie ryjem po krzakach, pa o.
No widzę, widzę. No właśnie widzę, bo ty teraz grasz na tym, nie?
Ja na padzie gram, mhm.
Na, na padzie grasz, no.
Ja sobie nie wyobrażam na tym.
Co ty gadasz?
Na klawiaturze.
No widzisz, a ja znowu nie umiem na padzie. No ale robisz te trzysta sześćdziesiąt, widziałem ostatnio.
Nie umiem tego robić.
Widzisz, tu jest ten totem, o tym mi chodziło. No tu przy...
Ja go już zrobiłam wcześniej, potem zrobiłam. A gdzie ten gen?
A, no właśnie. No jeszcze, jeszcze, idziesz prosto cały czas. Tak, tam do końca, no. Do końca i potem będziemy się kierować na lewo, nie?
A, no już widzisz, goni je. Tu jest przejście, jest.
No wiem. No, no, do końca i tam potem właśnie ten dom.
No, one gdzieś blisko są.
O tam, no, na samym końcu, ten dom, o właśnie, tam na wprost. To on ma...
Mhm.
Kopła go, no. Ona go pilnuje, bo to już prawie na skończenie było. On jest tutaj, zaraz widzisz, w tym aucie. O, słychać go nawet.
Słyszę go, mhm.
No. Kopnęła? Nie, patrz, nie kopnęła.
No kopnęła, patrz, zrobi się.
No, no, zrobi się. Kurde, widzisz. Udało. A, ty masz...
Ona zaraz będzie, ona zaraz będzie przy bramach, adrenalinę mam.
No właśnie widzę. Poczekaj, poczekaj, na razie nie biegnij na jolo. A co oni robią?
Jest tutaj ona.
A ona się goni, dobra, do bramy leć. Ona się goni.
Goni się?
No, no, godź.
<clears throat> Goć, goć, goć.
Godź, godź, godź.
<laughs>
<laughs> Jaka panika.
Boję się, że nie otworzę tego i umrę jak zwykle.
No padła. O Jezu, jeszcze Noet.
Kuźwa!
Ja, czy co to się nazywa?
Tak, no.
Rino. No, zarąbiście.
A ona jest drugi raz. No i weź idź teraz ją... Czekaj, może zrobił się to ten totem... Czy ona zgasiła mój totem?
Yy, nie, no jest jeszcze tutaj, widzę, do leczenia jeden.
Jeden, a tamten pamiętasz, co byliśmy przed chwilą?
No to on był nieświecący, to nie wiem, jak chcesz.
No idę zobaczyć, czy się świeci, nie?
Ale to jest po prostu z dupy, chyba daleko to jest.
To było gdzieś między ławkami.
Nie pamiętam. O ja pierdzielę, najgorzej.
Nie wiem, co mam robić.
Nie wiem, gdzie tutaj szukać w ogóle tego...
Ale one i tak nie mają czasu, nie ma czasu, żebym ja to znalazła.
No nie ma czasu, no nie ma czasu na to. Znaczy zanim ty dobiegniesz, to ona wróci się do niej i to taka do dupy robota.
Myślisz? Nie wiem, gdzie ona jest, bo go nie, nie widzę, wiesz?
Kurde. To właśnie ona nie ma tego perka, znaczy nie mają tego perka, co ja mam. Ja to tak właśnie mam go...
Nie, ona mnie dupnie, nawet jej nie ściągnę.
No, no, koniec już było. Tyle. Mhm.
No, pewnie.
No, Noet nas udupił. Niestety.
No i na co czekasz?
Takie mecze, słuchajcie, teraz są. Inaczej się już kuźwa grać nie da.
Na co ona czeka? Czemu ona? Aha, no ale ten hak i tak jej spadnie.
No nie, pewnie, że nie.
Tak.
Że nie ma tego haka. Może się troszkę odsuniesz, to... No ale nawet jeżeli się wyiglujesz, no to wiesz, o co chodzi, nie? Ona ci dziabnie raz.
No bierzesz mnie, czy na co czekasz? Ty i tak nie będziesz miała haka, bo się zerwał.
O, Jezus, jakie nudy. Dajcie spokój.
Co ona robi?
Nie wiem, weź kończ to.
Puścisz mnie? Otwórz.
Znaczy czeka, aż ten hak się zrobi chyba, wiesz?
Ale on się nie odnowi.
No ale tam z tyłu jest za problem donieść.
Tak, jest. No, robisz coś, czy o co ci chodzi?
Chyba że ma jakieś zadanie. Nie wiem, jakie killerzy mają zadania, na przykład, nie wiem.
Mogłabyś mnie wziąć?
Klątwa, nikt nie ucieknie śmierci.
Tak.
Szukaj klapy?
No właśnie. No ja nie słyszę.
Ale głupie.
Boże, na co czekasz? Weź mnie i zabij, po prostu. Otwórz mi tą bramę. Taka głupia. <laughs>
Wiesz, sto tysięcy lat później.
Śmiałabym się, jakby tutaj teraz za winklem był ten. No weź mnie.
Ja się nim tak...
Ona ode mnie ucieka, jaka głupia.
Yeah. Może ona chce, że może ma takie zadanie, żeby wykończyć, wiesz, żeby yy, yy, powalić i no, żeby cię zabiło, żeby cię zabiło, wiesz, normalnie tam, nie wiem, żebyś się wykrwawiła, o, może tak.
Nie ma takiego zadania. Nie, nie widziałam czegoś takiego. Ona się nade mną znęca.
Tak?
Mhm.
Ona mi kiwa głową, że mam za nią iść.
No.
Ale ja nie rozumiem.
To otwórz bramę.
Ja zaraz umrę.
No chyba właśnie to jest takie zadanie jej, nie wiem, może o to chodzi.
No tam ma hak. Czemu mnie nie weźmie i nie powiesi po prostu? Bo nie rozumiem. Ona widzi, kiedy ja umrę? Nie.
Też ma chyba ten pasek, no.
No to co, ja mam się sama czołgać i błagać ciebie, żebyś mnie powiesiła? Ona by mnie nie doniosła.
Ja pierdzielę. Ja myślę, żeby doniosła.
Mm-mm. No bierzesz mnie czy co? Jaka głupia. No przecież umrę zaraz.
Ale głupia.
No co, teraz ta bramę otworzy?
Patrz teraz, teraz otworzy, a ty padniesz.
Jaka głupia pizda, patrz.
<laughs> Będzie pff, dead.
No i co ona z- se myśli?
Nie no, nie dasz rady.
<laughs>
Nie, nie mam pytań, ale dziadostwo.
O Boże.
Ale natrzaskała punktu dwadzieścia osiem, kurde. No ale, no, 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 wiem, ale kuźwa, ale żeby wiesz, dziewięćdziesiąt stopni aż?
Bo ona wtedy nie chłodzi czy coś.
No to po prostu ręce opadają. Kurde, to można, słuchaj, farelkę, nic tylko nogi kłaść i się grzać.
Mm.
Ta, Tumberski pewnie, wiesz, na komputerze czajnik,
O kurde, buba.
w, a buba, wodę grzeje, rozumiesz, na herbatę, <laughs> na kompie.
Włączył ten shit. No, już po mnie.
Już tam Aga leży.
No.
No to, to kolejny kamper, słuchajcie, to, to znowu nie pogramy.
No zobaczymy, jak będzie.
Drugi mecz i chuja warty.
Ja do totemu biegłam, wiesz, chciałam zrobić, bo mi się mapa pokazała i, i akurat on szedł też tutaj.
Ja widzę.
Ale wiesz co?
Poleciał w tamten mecz.
Poleciał, więc może nie będzie taki, kurde no.
To idę tutaj do ciebie.
Tutaj chyba w małym jest ten.
Nie, ja idę chyba. Czekaj, wezmę cię i wyleczę.
Jest tu totem?
Aha, ty chcesz tego totema, poczekaj.
Nie ma. Dobra, tego gena skończymy i pójdę zrobić najwyżej. Szukam sobie mapką.
A, a słyszałaś go, że idzie? Czy on ma to takie, wiesz, te ciche takie?
Yy, ja go z daleka widziałam i schowałam się za tą przyczepę. No i myślałam, że on obejdzie ją dookoła, chciałam wejść na te schody. No on, on szedł tymi schodami i odpalił i już koniec.
Aha, aha. Aha.
<laughs> No, powinno być chociaż, nie wiem, żeby dwa razy, a nie, że tak raz się, wiesz, tą piłą i koniec.
Pozamiatane. W ogóle on potrafi tak długo tą piłą yy, machać.
To jest ciężkie. Tak, i ostatnio jeszcze z nią biegał, bo tak to niby macha w miejscu, a ostatnio zaczął biegać z tą odpaloną. U pani Pupu Pandy widziałam, pozdrawiamy.
Pomyłka totalna.
Na odcinku właśnie, że on zaczął, wiesz, tak jakoś biegać dziwnie, nie?
Wiem, właśnie. To było bardzo długo, to było... Nawet chyba napisałem, a goni kogoś widzę. Wiesz co, chodź tutaj za mną, tu jest jeszcze jeden. Gdzie jesteś tu? Tu jest jeszcze jeden.
Tu.
Aha, aha, dobra, poczekaj.
On tam jest, ja tam nie idę.
Wiem, ale ja tu robiłem tego gena, kurde.
Nie, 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 ja spieprzam. <laughs>
Naga.
<laughs> Koniec, czekaj, odczytuję mapę. Tu jest totem.
Gdzie jesteś? Aha, bo ty totema robisz, okej.
No, ja go sobie tylko y, pobłogosławię i pobiegnę za tobą.
Dobra, to ja szukam gena.
No tam masz gen. Jak zaczniesz robić, to ja przyjdę zaraz.
A jest, dobra, mam.
Mhm. Mogłam sobie wziąć takie to, że wszyscy widzą, nie? Co ja naciskam.
No to przy czerwonej tak się da, nie? Tylko że...
To jest taki słoiczek fioletowy.
Jakoś tak, a jest, dobra.
Tu jesteś? Nie.
Nie, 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 nie. No tam kazałaś biec, tam gdzie te złomowiska całe, te auta.
Tu cię nie ma.
W tamtą stronę pobiegłem.
Aha. Aha. Dobra, to nieważne.
Nie, no nieważne, no dobra.
Robię, no robię, ale jestem bardzo blisko, będę, jak go powiesi. <clears throat>
Który ty robisz? Tamten chyba jakiś jest tutaj.
Mm.
A tu jesteś, dobra. No to ja troszkę dalej poszedłem.
Ja jestem przy totemie.
Widzę, widzę, bo widzę, bo ja mam ten, ten perk, że widzę.
Nie, proszę, idź stąd. Nie, mnie tutaj nie ma. Papatki, nie.
Poszedł do ciebie. Ja po... Dobra, idzie do mnie.
Zaraz mnie znajdzie, zaraz do ciebie idzie.
Kurde, idzie do mnie. No.
Yy, ściągli? Ściągli. No, tylko mi tutaj też ten gen chodzi, tak?
No, już biegnie.
Jakby od ciebie odszedł, to daj mi znać, to ja będę spieprzać, bo on tutaj też chodzi już przy tym genie.
No, biegnie za mną, więc jak coś, to możesz tam y, robić, tak.
Robię. Mhm.
Ja tam też mam jeszcze...
Tylko nie biegnijcie. A on zgasił mi totem.
Nie, nie, ja tu...
Totem mi zgasił. E.
Ja pierdzielę, ja się tu z nim kotłuję, ale nie wiem ile jeszcze.
Wkurza mnie to, że na przykład on gasi mi totem w ile? W pięć sekund? Dwie? A ja ile musimy robić, żeby jego zgasić? Niesprawiedliwe.
Pierdzielę, co ja tu robię?
Biegaj, biegaj. A jeszcze nawet ci...
Weź mnie.
Aha, nie, bo on i tak na raz. Ale ona mu się przegrzewa po pewnym czasie, nie? O, już słyszę. Musicie być blisko.
Co on będzie robił? Zostawił mnie, zostawił mnie.
Wkurzył się. Mhm.
No, już nie dał rady tutaj, bo... No nie...
O Boże, do mnie przyjdzie.
Nie miał, nie miał otwartych drzwi, nie wiedział, jak sobie tutaj poradzić, ale ładnie idziecie.
Mhm.
Ja jeszcze tamten mój, kurde, ja też tam miałem połowę, on nie kopnął tego.
Gdzie ten totem jest?
Gdzie poszła ta pizda?
Gdzieś tu go robiłam gdzieś.
W tamtą stronę.
Ślepa Aga.
On mi to kopnął? Nie. Ja wracam do tego mojego gena, słuchaj.
Dobra, dobra. Mhm.
Nie widzę nic z tej strony, z tej chcę.
A widzisz mnie? Nie widzisz mnie.
Nie, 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 nie.
Teraz nie widzisz. Mhm.
Ale kopnął tego totema, bo nie ma.
Postawiłam nowy. Szukam, gdzie ty możesz tego gena robić? Może tu?
No już tylko diabełko mam.
O, on tu biega. Mm. Chodzi koło gena, koło górki. Na tej górce bałwan stoi u góry. I on tutaj cały czas chodzi.
Już kończę.
Dobra, skończyłem. No to co?
Mhm. To chodź do totemu i pójdziemy...
Jeszcze jeden gen? Aha, tam. Jeszcze.
Już, otworzyli.
O! O!
Gdzie są bramy? Tam jest brama, dobra. Znaczy otworzyli.
Że już możemy wyjść.
No.
Jakie skrzynie, ale nie, nie chcę tego.
Chciałabym.
Latarki nie potrzebuję.
Nie ma jakiegoś Noeda znowu. Ach, zresztą u niego.
No zaraz będzie coś.
Po co Noed, jak on i tak na raz każdy jest.
O Jezu, piwnia najgorzej.
O Boże. Dobra, spróbuję iść, ale...
Aj. No i ja też wezmę tylko kapkę, zostawię, ale nie ma Noeda, bo walnął ją, to...
Mhm. On tam pewnie jest na dole, nie?
Tylko że łazi. Nie, łazi dookoła y, tego, tego, tej...
Widzę. Mhm.
Jak to się nazywa? O, świetnie.
Kurde no. Czekaj, jak ją weźmie, to...
Idę.
No i teraz, nie?
Tylko że wiesz, piwnia, nie? Time. Tak by trafił.
Bez sensu to jest.
Tylko wiesz, o co chodzi, jak teraz weźmie piłą, to nas zdzieli wszystkich, nie?
Schowałam się w szafce tutaj, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To porobię tutaj trochę. Porobię tutaj niby takie kres.
O Boże!
Boże, nie! Aga, nie teraz! Dobra, leć!
Teraz, teraz.
Teraz, teraz, teraz!
Nie, odpalił to gówno, nie zdążę.
Teraz już wiem, jak smakuje.
No co za ciul. Leżysz też?
A? Nie.
Aha. Patrz, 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 patrz! Nie!
Czekajcie stąd! Za czubki!
Ale ja to uwielbiam.
Kuźwa!
Jak on taki no bziu i wszyscy, cała trójka leży, nie?
No nie, nie dała rady. Tam paleta jest. Eee. Kaszaniliśmy to troszkę. Pobieg za nią. Nie, ona się leczy.
Nie możesz się podnieść, nie masz.
Ciekawe, czy ona ma... Nie, nie. Ciekawe, czy ona ma może...
Zgasił mi zaś totem. Tak?
Tak, tak.
O Boże.
A, dobra, to tyle. To co tam u ciebie?
Pograli.
<laughs> Kurde. A już myślałem, że uciekniemy.
No.
No ja jestem już, jakby mnie ktoś wziął, to może on.
<clears throat> A, nie. Ej, ale ty się możesz jeszcze próbować ściągnąć.
A, bo ja pierwszy raz.
No.
Mamo. No ale co wiesz?
Próbuj.
Stanie koło mnie czubek i... O.
Szuka mnie. Ściągaj się.
Próbuję. Ale by się śmiał, gdyby się udało.
Nic, nie?
Nie.
No i wszyscy umrzemy.
Tak. No nie była na dole, ona była na górze, że się powalił. Gdzie ona jest w ogóle? A tam aż się przywlokła.
Gdzie? Ja nie widzę jej.
Eee, po twojej prawej. Tam. Masz ją?
O tam, no! Włazu będzie szukać.
Ja pierdzielę, marny koniec. Dwa mecze.
On jak w piwnicy, to już jest koniec. Zawsze u niego. Zazwyczaj u Buby tak jest.
No. Dobra, kończ to, że na...
Umarłeś.
Żenadella.
Niech szuka włazu, no. Nic więcej.
Aj głupio, słuchaj, teraz jest porobione z tym włazem. Nie podoba mi się to, nie?
Z czym?
Że to... No z tym włazem, nie? Że tylko się pojawia w momencie, kiedy... E, jak to jest? Że teraz jest jedna osoba, tak?
Tak.
No, to głupie, szkoda. Zawsze można było fajnie uciec, nie? A teraz to dupy jest.
Chyba że jak zrobisz... Nie, jak jest jeden gen do zrobienia, to nie wiem czasem, czy nie.
Tak mówisz?
I co, umarła? Czy co zrobiła? Czekaj.
Tak, zabił ją.
Aha. Kurde, jeszcze miałem nadzieję, że może znalazła.